Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym filmie z gry Sąsiedzi z Piekła Rodem, w odcinku Szarlotka. Oczywiście w rolach głównych Luksor, który właśnie wchodzi do domu sąsiada, a zarazem na plan filmowy i pierwsze jak zwykle rzucamy się na naszą komodę, w której dzisiaj znajdujemy flamaster oraz superglue. No dobra, w takim razie lecimy do łazienki, a tam złowimy prawdopodobnie kolejne fanty. Tradycyjnie będzie to chyba już nasza rolka papieru toaletowego oraz mydło. Dodatkowo w apteczce udało się znaleźć bitą śmietanę, ale to będzie pianka do golenia oraz dodatkowo środek na porost włosów. No tak, sąsiad zresztą ma bardzo mało włosów i w sumie przydałyby mu się jakieś nowe włoski. O, jaki sąsiad głodny jest dzisiaj. Dobra, widzę, że schodzi na dół. Dziś sąsiad korzysta z kuchni, tego tutaj przedpokoju, jakiegoś korytarzu, no i z łazienki. Idzie prawdopodobnie umyć ręce, z tego co widzę, jak sobie myśli teraz. Aczkolwiek... A, poszedł się ogolić. Dobrze, w takim razie nasz sąsiad się goli. To my w tym czasie wy- wykorzystamy sytuację i podejdziemy do lodówki, gdzie złowimy kolejny fant. Gotowe. Tradycyjnie jajko, tego się można było spodziewać. No i sąsiad wraca już do kuchni. W takim razie my zebraliśmy już chyba wszystko, czego potrzeba i zabierzemy się za pierwsze nasze tutaj atrakcje. Oczywiście obraz to chyba już będzie tradycyjne. Dodatkowo w łazience możemy... Środek na porost włosów. Czy da się go połączyć z dezodorantem? O! Doskonale. W takim razie rolka papieru toaletowego plus... Tak, plus nasza tutaj toaleta oraz dodatkowo mydło na podłodze. Czy możemy superglue użyć do jakiegoś środku, który tutaj sąsiad chce użyć? Tak. Z płynem po goleniu. Zobaczmy. Świetnie, w takim razie myślę, że łazienka jest już gotowa, cały dół jest gotowy, więc przejdźmy do góry. Sąsiad właśnie idzie, my wrzucimy jajko do mikrofalówki tradycyjnie oraz piankę do golenia jako bitą śmietanę. O, już się zorientował o pierwszej atrakcji, dobra. Dodamy mu teraz jeszcze tutaj atrakcję w postaci zamienionej bitej śmietany na piankę do golenia i rozkoszujmy się tym, że nasz sąsiad właśnie wpada w kolejne pułapki. No, bardzo, bardzo zdenerwowany sąsiad już łamie sobie kręgosłup na tym, że wpadł w kolejną tutaj naszą pułapkę i znowu kolejna pułapka już na nim. <laughs> Zdenerwował się, bo jego toaleta została zapchana, ale to nie koniec, nie koniec pułapek, którego właśnie teraz będą spotykać. Jeszcze musi się ogolić i umyć rączki. O ile, no coś tu zabiera, dobra. Ogoli się, dobrze.
O! I się przykleił, a to dobre. I znowu łamie sobie kręgosłup na kolejnej <laughs> naszej pułapce. Teraz jeszcze, o właśnie. O! Szybko działa ten środek, widzę. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt jeden procent ukończenia. Mamy pięć z siedmiu pułapek. Siedzimy sobie schowani w tutaj miejscu, gdzie przechowuje się ubrania. Raczej ich tam nie ma, bo sąsiad, jak widać, ciągle łazi w podkoszulku i podciągniętych spodniach oraz dodatkowo w różowych klapkach. No ale dobra, sąsiad idzie do kuchni, gdzie za chwilę zobaczy kolejną pułapkę. Zje sobie smaczne ciasto, włoży je do mikrofalówki, no ale niestety <laughs> mikrofalówka jest już troszeczkę brudna, wypadałoby ją wyczyścić, właśnie tak. No i jeszcze ostatnia pułapka w postaci pianki do golenia zamiast bitej śmietany. Zobaczymy, jak sąsiad zaraz naje się z takim wielkim smakiem. Mam nadzieję, że będzie mu smakować. Oczywiście myślę, że to już jest ostatnia pułapka. Tak, jest sześć z siedmiu i siedemdziesiąt dziewięć procent. Liczyć tylko na to, że w tym momencie uda nam się zrobić stówkę. I... Mmm. Oj, jak smacznie. Urra, o kurde. No. I zobaczcie, z przykrością stwierdzam, że nie udało nam się osiągnąć stu procent, ponieważ wyszło tylko dziewięćdziesiąt cztery. Tak naprawdę nie wiem, czym jest to spowodowane. Być może ciągłość tych pranków była zła. Być może tak, można było to zrobić może inaczej, w miarę możliwości szybciej. Chodziło głównie o to, żeby zmieścić się w czasie. Zostało nam jeszcze minuta czterdzieści dwa, mogliśmy zrobić to ponoć szybciej, no ale nie udało się. I w tym odcinku również będzie to wszystko. Przygotujcie się na kolejny odcinek, w którym sąsiad będzie pokazywał swoje możliwości grania na pianinie oraz ponoć jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie gdy z dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno, czyli będzie dość ciekawie. Interakcja prawdopodobnie może z jakimiś innymi miejscami, może nowe pokoje, tak czy inaczej nowe pułapki. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. Tak więc zapraszam, cześć i czołem!